Witam. Tu wam daję takiego update'a do skrzynek, jakby to kogoś interesowało. Od razu mówię, że te rzeczy. No, ty dziadu. O. To nie jest tak, że je się opłaca definitywnie wypłacać. To nie jest tak, żeby nie było. Te rzeczy, które są tu pokazane, one są po prostu tańsze na stronie niż na Steamie. Przez co, jeżeli wpłacisz skin, który na przykład kupisz za 200 zł na Steamie i wpłacisz go za 230 zł na stronę i kupisz te skrzynki, które są pokazane tu, one mają 8 dni trade bana. Bierzcie to pod uwagę, że to się może pozmieniać. Te mają 3 w sumie. To może się aż tak nie pozmienia. Ale za 3 dni będzie reset dropów. W sensie będzie czwartek, więc wiadomo. Miejcie to na uwadze, jeżeli to robicie. Jeżeli item na Steamie kupujecie za 220 i wpłacacie na stronę, znaczy za 200 i wpłacacie na stronę za 220, to te itemy sprawiają, że płacisz mniejszy podatek od takiego itemu. Po prostu. Płacisz mniejszy podatek na Steamie. I teraz tak, mógłbym wam pytanie, czy wspamiętam. Kilowat był minus 6%. Huntsmana nie pamiętam, ile był, jak go przeliczałem. One są wszystkie, kurwa, na okolice do minus 7%. Najbardziej się opłacało do wypłacania Chromę. Ona była minus 4,7%. Jak ją liczę. A one są w ogóle po kolei. Od tu macie najbardziej, potem tak, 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 tak. Ta się najmniej opłaca, ta się najbardziej opłaca. Do wyjęcia aktualnie. Ta się jako druga opłaca. Ona jest na minus 5%. Można sprawdzić se. Także to jest ogólnie spoko. Jak ktoś chce szybko wypłacać pieniądze, a nie interesuje. W ogóle zobaczcie to, co tu się kurwa dzieje. Widzicie to? Co tu się wydarzyło? Ciekawi mnie bardzo, czy kilowat doleci do na przykład 4,20 albo coś tego typu. Kurwa, co to są w ogóle za wyniki? Jakby 3,80 jebło? No to właśnie o to mi chodzi, nie? 3,50, 3,80. Ciekawe. Ale chciałem tego weapon case'a sprawdzić. Dla widza. No właśnie. Weapon case aktualnie 500. Kurwa, 540? Kurwa. Ale wyniczor. Ile to jest 500? 540 razy 0,87. Na zero by wychodziły. Jebane. Na takim wahaniu.
No dobra, to będziecie mieli jedną mniej. Także no, proszę sobie to sprawdzić na wahaniach i ten, czy to działa. A jak kupicie, to pokażcie. Policzymy do konkursu. Jakby, ale tylko jak się opłaca. Aplikację kalkulator proszę odpalić i sprawdzić. Jak się kurwa nie opłaca, nawet tego nie